Amigos.
Hola amigos.
Jesteśmy dzisiaj w aucie znowu.
W naszym transmisyjnym super samochodzie, jak zwykle, wieczór.
Jest ciemno, więc może to oznaczać...
Tylko jedno.
Chciałam powiedzieć tylko jedno, ale w sumie no nie tylko jedno, bo ostatnio się okazało, że nie tylko jedno, ale dzisiaj w sumie tylko to jedno, bo jedziemy na koncert.
Czemu? Ale czekaj, czemu nie tylko jedno, bo co?
No bo ostatnio jechaliśmy, to jechaliśmy do kina w aucie, jechaliśmy też na wystawę, to nie zawsze jest tylko <laughs> koncert.
A, dobra, no tak, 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 tak. No tak.
Więc już nie mogę.
Dobra, no to jest nasz wóz transmisyjny, więc nadajemy z naszego wozu transmisyjnego, jak zwykle.
Tak. Więc jedziemy na koncert.
Jedziemy na koncert bardzo wyjątkowy, zaraz powiem dlaczego wyjątkowy, ekskluzywny.
Ekskluzywny. Tylko dla wybrańców.
Jest to zespół Acid i nie jest to, tak, nie jest to Acid Drinkers, tylko Acid Sitter.
Acid Sitter. Acid Sitter. Też kwas.
Też kwas.
Ale chyba nie taki mocny jak Acid Drinkers.
Chyba tak, chyba zupełnie coś innego. Zresztą tutaj sobie wczuwamy się w nastrój koncertu i sobie słuchamy.
Słuchamy, tak. Generalnie jest to zespół polsko-japoński. Chyba trzech mężczyzn i jedna kobieta. Tak mi się wydaje.
Tak, chyba tak.
I jest to taki, taka muzyka psychodeliczna, rockowa.
Trochę punkowa.
Tak, taka, taka eksperymentalna, ja bym powiedziała.
Trochę tak. Zespół młody.
Tak.
To chyba dopiero teraz, jakiś czas temu wyszła druga ich płyta.
U, ciemno tu.
Eee, tak mi się wydaje, że to jest chyba druga płyta.
Chyba tak, no jak patrzyłam, to tam nie za wiele oni mieli, więc...
Eee, Escape from skądś tam, jakiś Egoland, coś takiego.
Tak.
Escape from Egoland, taki jest tytuł płyty.
Jednej.
A wyjątkowość tego koncertu polega na tym, że jedziemy na koncert, który jest zorganizowany, to się nazywa Koncert w Holu i odbywa się w holu Radia Nowy Świat. I wyjątkowość tego koncertu polega na tym, że wchodzi tam bardzo mała grupa osób na zaproszenie.
Tak.
Akurat tak się złożyło, że mamy, dostałem w poniedziałek, w piątek wysłałem w poprzednim tygodniu, bo się pojawiło informacja, że jest koncert i myślę sobie, dobra, trzeba spróbować.
My je mamy.
Wysłałem maila, wypełniłem taką tam ankietkę się wypełnia, no i cyk, w poniedziałek się okazało, że jesteśmy zaproszeni i jedziemy, więc będzie to koncert w holu w bardzo małej grupie osób.
Więc idziemy. I na siedząco. Tak?
Chyba, tak mi się wydaje,
Chyba tak. No zobaczymy. Się okaże.
się okaże.
Także jesteśmy ciekawi, jak będzie na żywo. Mi ogólnie, tak jak wczoraj słuchałam i dzisiaj tego zespołu, to mi się bardzo podobają te klimaty, w których oni tworzą. I tak mi się wydaje, że oni tak jakby próbują tej muzyki z różnych stron, że nie jest takie, wiesz, wszystko w jednym stylu, tylko w takich różnych, więc zobaczymy, tak właśnie nie jest jednolita ta muzyka, więc zobaczymy, jak będzie na tym koncercie i co będą grać.
Tak, nie jest jednolite na pewno. Jeśli pozwolą nam ponagrywać ze środka, bo tego nie wiemy,
No to wiadomo.
bo to jest taki no, niecodzienny koncert, to coś tam nagramy i oczywiście wrzucimy, a jak nie, no to, to podzielimy się tylko naszymi wrażeniami po wyjściu z koncertu.
Tak. No dobra, to widzimy się.
Natomiast niemniej jednak jest to bardzo ciekawe. Ja tylko dodam, że e, chyba przed świętami w holu Radia Nowy Świat grał zespół Omasta, a dwa tygodnie temu chyba jakoś w styczniu na początku zespół Archive.
No. O.
Więc to nie jest tak, że gra tam ktoś kompletnie nieznany, o kim nikt nic nie wie i tak dalej.
Tak.
Więc może być fajniej, ciekawiej, interesująco, ekskluzywnie i w ogóle.
Dobra, widzimy się na miejscu.
Albo po.
<laughs> Albo po, zobaczymy.
Się okaże. Bajo.
Dobra, idziemy w poszukiwaniu radia.
Tak, jesteśmy w Wilanowie, bo siedziba radia jest w Wilanowie, przy ulicy Ostrej.
W Wilanowie, no. Tak, więc teraz szukamy radia.
Zaparkowaliśmy nasz wóz transmisyjny i teraz idziemy szukać siedziby Radia Nowy Świat.
Czekaj, jakiś auto jedzie. Nowy świat. Nie wiem szczerze, to tu nie wygląda, jakby to miało być radio. Takie normalne domy stoją.
Właśnie. Właśnie, ale tu czekaj, jest jakiś nowocześniejszy budynek.
Jakieś. No to może to.
Może to jest to.
Zaraz się przekonamy. Patrzcie, takie o.
Może to jest tu.
Widzicie?
Mamy oczywiście adres, ale po co sprawdzać?
Ale po co sprawdzać, jak można iść na oko?
Można iść.
Dobra, wyłączam to, bo się wywalę zaraz w tym śniegu.
Znajdziemy. O, są jakieś te.
Co jest?
Dobra, to nie jest to.
Nie, to dobra, jakąś, pokazałam jakąś prywatną posesję po prostu.
To nie jest to.
No, do, no dobrze.
Ale tu są jakieś neony i tak dalej.
Że nas nie pozwą. Nie, to jest jakaś kancelaria.
Gdzieś nie. No dobra, chyba, chyba,
Może, mo, może sprawdźmy. <laughs> Nawigacji.
chyba jednak musimy wyciągnąć nawigację i ponawigować.
A to? Nie, to jest jakaś kosmetyczka.
Nie.
No dobrze. Szukamy dalej.
Szukamy dalej. Zaraz ulica skręca.
Tam jakiś komin.
W tle widać kominy elektrowni.
A nie pokażę wam, bo nie widać teraz.
A, nie wiem, gdzie jesteśmy.
Dobra. Odpalaj nawigację.
Dobra.
Dobra, musimy wejść w jakąś inną ulicę, bo coś minęliśmy. Także idziemy dalej szukać.
Tak, coś jakoś...
Jakiś niestety numer.
To radio jest bardzo dobrze schowane.
No właśnie.
W takim razie.
Znaleziono. A, widzicie, tak ciemno tu jest. Trochę zakamuflowane. Nawet nie widać na nagraniu.
Zaraz latarkę może włączę.
Tak, za, taki tutaj skamu. O! Tu widać, więc no ogólnie są ciemności i tu jest tak mało oświetlone, więc nie widzieliśmy tego nawet. Ale dobra, wchodzimy. Czekaj. Elo! My już po koncercie wyszliśmy z pamiątką, z winylem, ale yy, w domu wam pokażemy, jak wygląda.
Elo. Mamy płytę winylową z autografami.
Właśnie z autografem wszystko wam pokażemy w domu, żeby było światło, bo teraz to nic nie widać.
Tak, czekaj, musimy zejść z ulicy.
Bo też winyl jest kolorowy, więc musicie to zobaczyć.
Tak jest, winyl bardzo fajny. Oczywiście trzeba było wyjść z winylem, no bo to jest jakaś forma e, wsparcia dla zespołu.
Wsparcia.
Więc
Szczególnie, że tu no, bardzo było mało osób, ja nie wiem ile.
kurczę, znaczy pierwszy raz, bo tak jak chodziliśmy na różne koncerty i byliśmy tam w klubie Mechaniki, potem ja byłem w tych dwóch kołach. <laughs> Klub Dwa Koła to jest w ogóle mikro, jeszcze mniejszy niż klub Mechanik, to tutaj po prostu no hall koncertowy jest wielkości kuchni.
No.
Coś w tym stylu było. Próbowałem policzyć, ale było, nie wiem, trzydzieści osób, dwadzieścia pięć, trzydzieści
No oni tam mówili coś, że do czterdziestu ma się zmieścić.
do czterdziestu maksymalnie. Naprawdę, naprawdę super kameralny koncert.
Więc no naprawdę. Tak.
Miałem wrażenie, że grają po prostu tylko dla nas i
Tak, jakby po prostu miałam takie wrażenie, jakby oni przyszli do mnie do pokoju i ja sobie tak oglądam.
tak, super. W ogóle tak jakbyśmy byli na próbie tego zespołu. No mega.
Tak. Mega.
Najmocniejszym punktem zespołu moim zdaniem perkusista. No robił robotę, kurde, wymiatał.
O, naprawdę.
Cały klimat to, to, to perkusista.
Serio.
Trochę ponagrywaliśmy, więc trochę będzie w lutym na kanale Radia Nowy Świat.
Trochę będzie yy, Radia Nowy Świat.
Cały koncert do zobaczenia.
Musicie zobaczyć, bo to jest naprawdę świetne.
Dobra. Tyle, mi się super podobało, naprawdę.
Mi też, ja jestem zachwycona.
Ja też.
W ogóle takie zupełnie y, odmienne wrażenie niż właśnie w klubie. Tak zupełnie inaczej.
Tak, nie, no zupełnie, zupełnie, zupełnie coś innego. Mam nadzieję, że jeszcze nam się uda e, załapać na jakiś inny koncert w holu.
Kiedyś na jakieś coś. Tak. Dobra.
No dobra, to tymczasem jesteśmy ekstra podekscytowani.
Tak, i jeszcze potem wam pokażemy płytę.
<laughs> Tak jest. No to tymczasem pa.
Tymczasem pa.
Dobry wieczór Państwu.
O, brawo!
Bardzo się cieszymy, że są Państwo z nami w kolejnej odsłonie naszego koncertowego holu. Zaczęliśmy ten rok z Wysokiego C, legendarnym zespołem i legendarnym występem zespołu Archive. Ale tak mi się wydaje, że panowie, którzy są po mojej prawej i z tyłu, mogą potraktować ten występ tylko jako support i motywację do tego, żeby pokazać, jak to się robi i roznieść nasz mały koncertowy hol w drobny mak, bo ci panowie umieją to robić. Sami określają się jako polsko-japońskie sanatorium dźwięków niebanalnych i rock'n'rollowi psychonauci. My wiemy tylko tyle, że zaraz na Ostrej zadrżą szyby, a to za sprawę, za sprawą zespołu AcidSitter.
Playing hide and seek. The waiter be kind of sick. I miss you like a go tell you now, you know the down goodbye. Just use the voice tonight. I've got you the light. Once we were not the same. I used to care about your life.
Another bright Sunday morning that I wake up scared. Now the G P S back to get that drove me insane. No. So every time that I turn on the news, a part of me hopes that we're all gonna die. I guess it's just a doom scroll's blues. The rest is a lie. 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 Shadows peaceful, optimistic, night is for the fire on the endless sunset for the voices try to show you to his vision breakdown, change of death is safety, things is city dirty, hands of safety wisdom, written on secrets, timeless vision. Ordinary show you who is vision breakdown, choice of death is safety, decision.
Dobra, robimy unboxing płyty. Uwaga. Tu jest płyta. Czy to się... O, tutaj. Dobrze. Taki winyl piękny, biało-niebieski.
Fajna, ładna, kolorowa.
Bardzo ładna. O, tutaj. Taka, proszę bardzo. Proszę.
Elegancio.
Tutaj jest napisane... Chyba teksty, tak?
Znaczy, tak, to wkładka z tekstami, ale wkładka fajnie zrobiona, bo, bo plakacik.
Bo taki plakat jakby. Tylko czekaj, czy ty pokażesz to całe? O rany Józek.
O rany Józek, kto to złożył, jak mapa Warszawy.
Się porobiło.
Po prostu.
Tak, dokładnie.
Taki plakacik.
Taki. I teraz tutaj, proszę bardzo, autografy mamy od zespołu.
Fajna, w ogóle fajna
Grafika mi się bardzo podoba.
grafika.
Kolorystyka.
Tu się podpisał właśnie takie sprostowanie, bo tak, wczoraj wyczytaliśmy na jakiejś stronie, ale to chyba nie była oficjalna y, strona zespołu, że w skład zespołu, tak jak powiedzieliśmy na początku, wchodzi kobieta, ale
Nie wiem. Chyba jednak tam nie ma żadnej kobiety.
chyba nie ma kolega z Japonii, który się tu podpisał ładnie. Proszę zobaczyć.
Bardzo.
Sakuro Nara jakoś się tak nazywa. Nie wiem, mam nadzieję, że nie, <laughs> nie powiedziałem nic złego po japońsku. Ale jak rozmawialiśmy po koncercie z zespołem, no to mi się wydaje, że to jednak nie, nie była kobieta, tylko normalnie po prostu kolega jakiś gitarzysta, ale świetnie grali. Bardzo nam się podobało.
Tak, tajemnicze utwory.
Fajnie, fajnie. Zobaczymy później, jak brzmi.
Posłuchajcie.
Na żywo lepiej niż ze Spotify'a, to na pewno. Na żywo było dużo, dużo, dużo fajna energia, super.
Tak, że jednak chyba po prostu słabą produkcję mają, ale może, może to się zmieni niedługo i będzie lepiej. Zobaczymy, jak na płycie będzie słychać w ogóle.
Tak jest.
Bo może na płycie będzie lepiej też niż na ze Spotify'a.
Zobaczymy.
Dobra, no to pa.
No to bajo, pa.